I raz, dwa.
Dobry.
Dzień dobry.
O, jest pani Marta.
Tak, jest i sztab, i pani Marta, i większy zestaw mediów. Teraz będziecie już obserwowani z każdej strony.
Podobno serial będą kręcić teraz. Tak? No tak. Widzisz, nie wiem,
Big Brother?
L K S sezon dwa tysiące dwadzieścia pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć.
Pięknie.
Prawda? Bardzo dobry tytuł.
Ten serial się dopiero zacznie osiemnastego. Mam nadzieję, że będzie skończony happy endem.
A jak będzie wyglądał pierwszy odcinek?
Mam nadzieję, że to nie będzie thriller, ani science fiction, tylko będzie to dobry, dobrze zaplanowana produkcja, no, mam nadzieję.
Dokładnie, film z happy endem.
I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Leveled up, I only see 'em in my rear view. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming.
Kryjemy się, obserwujemy trochę za, za krzaków niczym łowczy naszych chłopaków.
Coś tu widać? Jeszcze nie widać.
Nie, nic nie widać, bo jeszcze nikogo nie ma.
To czekamy.
Ale próbujemy. Później wiadomo, te de- detale są najważniejsze, te kadry. To, na co może zwracać uwagę, albo i nie. No. Piszcie w komentarzach. <laughs>
<laughs> Teraz już wiecie, kto to wszystko robi. Kamil mówił, żeby leitmotivem tego vloga był rozrost ekipy medialnej. Także panowie...
Ale mnie proszę nie pokazuj.
<laughs> Tutaj też jest ostra przyczajka.
Zajrzyj tutaj, do tego.
Mm.
Do oczka.
Pokaż, co jest w oczku. Coś tu widać? A, złapałam.
Tak będą szli, to będzie.
No dobrze, to zrobię zaraz.
Dzień dla mediów widzę.
Tak jest.
Z każdej strony, z każdej strony kamery.
Dzień dobry panowie. No dokładnie, bo my tu was chcemy podglądać trochę, bo kibice są żądni kontaktu z drużyną. Antek, jak ty się czujesz na obozie?
Bardzo fajnie, przyjemnie, ciężko trenujemy. Pogoda, jak widać, dopisuje. Może troszeczkę za wysoka temperatura, ale na to nie mamy wpływu.
No właśnie, chciałam zapytać o tę wysoką temperaturę, bo chyba nie jest łatwo w takim upale.
No nie jest to prawda. Jednak yy, dzisiaj ile? Chyba z trzydzieści cztery pokazuje.
Więc y, łatwo nie jest, ale no, nie ma co narzekać.
Słuchaj, a jak to z tym turniejem było? Bo te wybory twoje jednak okazały się nie do końca udane. Jakieś wnioski?
No nie do końca. No wnioski są takie, żeby drużynę budować od obrony. Ja postawiłem na dwóch napastników, skrzydłowego i środkowego pomocnika, no i, no i się nie udało. <laughs> Zdobyliśmy cały jeden punkt, nie wiem, w siedmiu meczach.
No tak, to nie najlepszy wynik rzeczywiście.
No nie.
Jak ty się odnajdujesz w tych zmianach w drużynie? No bo kształt drużyna przybiera i pojawiło się sporo nowych zawodników.
Mhm.
Jak się odnajdujecie w szatni?
Nie, myślę, że bardzo dobrze. Chłopaki, którzy do nas teraz przyszli, bardzo szybko się zaaklimatyzowali i tak naprawdę dużo się nie zmieniło względem poprzedniego sezonu. Nadal jesteśmy dobrą drużyną i, i wszystko to dobrze wygląda.
Młodzież dalej trzyma się razem?
No myślę, że tak, ale tutaj nie ma żadnych podziałów na młodzież, na starszych. Myślę, że każdy, każdy trzyma razem i, i to jest fajne.
Mhm. A powiedz, a współpraca z trenerem nowym?
Dobra. Tak samo z całym sztabem. Jesteśmy wspierani prze, przez trenerów i, i dużo, dużo podpowiedzi na pewno w treningach, w meczach. To jest też fajne.
A tak indywidualnie, jak na siebie patrzysz, to na czym chciałbyś się skupić teraz na tym obozie?
No na pewno na tym, co, co mam najlepsze, no, na dryblingu, wykorzystywanie swojej szybkości. Wiem, że teraz no, jest taki okres, że, że może troszeczkę pod koniec miałem trochę spadek formy i chcę wrócić do tego, co było najlepsze, nie wiem, powiedzmy w Ekstraklasie czy na początku sezonu.
Okej, czyli ciężka praca i nie ma tutaj miękkiej gry w ogóle.
No dokładnie. No nie ma, nie ma.
<laughs> Super, trzymamy kciuki. Dzięki serdeczne.
Dzięki. Cały czas.
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Co się szykuje tutaj dzisiaj?
A dzisiaj mamy trening regeneracyjny po grze kontrolnej, więc zaczniemy sobie rozgrzewką w takiej formie parkura, e, troszeczkę w takiej proporcji tlenowej i tym zaczniemy, następnie później przejdziemy na część główną już na boisko.
Jak kondycja naszych piłkarzy?
Myślę, że bardzo dobrze. Jesteśmy po ciężkim okresie tutaj na obozie, więc, więc tą pracę, którą zakładaliśmy, wykonaliśmy w stu procentach. Przed nami jeszcze jedna gra kontrolna na obozie. Wszystko idzie w dobrym kierunku i pracujemy tak, jak sobie zakładaliśmy to wcześniej.
Teraz mamy taką pogodę, że jest bardzo upalnie. Jak to wpływa na kondycję fizyczną naszych zawodników? No bo oni jeszcze w tym upale muszą mocno i intensywnie pracować.
Tak, na pewno wysoka temperatura ma wpływ na to, jak wyglądają nasi zawodnicy, natomiast my bardzo dokładnie sprawdzamy stan ich nawodnienia podczas pobytu na obozie oraz zalecamy im odpowiednie proporcje uzupełniania płynów.
Kibice martwią się czasami o to, że przeciążamy zawodników podczas okresu przygotowawczego, no bo oni tutaj tej aktywności mają dużo, ale to tak nie wygląda chyba.
Zgadza się. Ten okres tutaj na obozie, jak i okres przygotowawczy, zawodnicy pracują ciężej niż w mikrocyklu startowym, natomiast każdy z zawodników ma indywidualne wyliczone parametry, które musi wybiegać na dany dzień, na dany tydzień pod kątem procentowym swojego meczu oraz pod kątem dystansu.
Czyli pracujemy, ale z głową.
Dokładnie.
First take, I'm hotter than hot. Hotter than some boiling water, I bubble the pot. Team full of ballers, baby, we winning a lot. I'm like Curry with the rock when I get to my spot. I'm tapping in, I'm passionate, this is what passion is. This here now, this is no accident. From the start to the finish, I'm cashing in. I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Leveled up, I only see 'em in my rear view. Swish. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm all in, been ballin'.
Ale to spokojnie, ty, to jest twoja odpowiedzialność, Kupi.
Yeah, I'm ballin', yeah, I'm all in, been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming. Been poppin', Sports Center from a little I was watching. Spin a bag like I'm Rafa, call that top spin. How could I not win? This is top ten.
Tak.
From the bottom, gotta sniff out the top wins. I sit back, reflect, and do it again. Hardest Millie is the first, now we got ten. Talking ten, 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 ten times ten and again. I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable.
Raz, dwa, trzy.
See the competition I've been running through.
Raz, dwa, trzy.
Leveled up, I only see 'em in my rear view.
Raz, dwa.
Yeah, I'm ballin', yeah, I'm all in, been ballin'. Yeah, I'm all in, yeah, I'm all in, been ballin'.
Szybciej, mocno oddaj, jest, brawo, raz, tak jest, dwa, brawo i jazda, dawaj, dawaj, sześć, już, raz, tak jest, tak jest, dawaj, dużo, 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 dużo.
I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming.
Który raz?
Eee, mi się pięć.
O!
Jak wy to liczycie? Dwa kółka i ile stacji?
Czyli mamy w zwycięstwu. Raz i dwa, bo mają powyżej czterech e, stacji. Brawo dla zwycięzców.
Fresh!
Później.
Razem wygraliśmy. Razem.
Razem wygraliście.
Tak, mieliśmy cztery.
Da się tak?
No to jak widać, jak widać się da, no.
No dobrze.
Ale ja foto chcę.
No dobrze. Dobrze, zaraz będzie foto.
Gdzie jest?
Pójdziemy do stanowiska foto.
Ja chcę foto!
Teraz jest stanowisko Wineo.
Nie zmienię decyzji. Foto.
Trudne to było dzisiaj?
Bardzo przyjemny trening. Bardzo przyjemny, może mniej przyjemny dla chłopaków, którzy wczoraj grali mecz w tym upale.
No to prawda.
Nie, to
Kacper, ty grałeś wczoraj mecz?
Męczące to było na pewno. Musiałem się bardzo postarać, żeby gonić.
A miała być regeneracja.
A dla niektórych był to trening interwałowy niestety. <laughs> Nie, żartuję. Nie, fajnie.
A jak wyniki dzisiaj?
No, w czubie byłem, ale nie wygrałem niestety. Na zwycięstwa jeszcze przyjdzie czas.
No ale ciepło dzisiaj.
No, pogoda od wczoraj się nie zmienia, że tak powiem, i daje popalić. Ale swoje trzeba robić, nie?
I co taka regeneracja w takim klimacie to chyba średnia regeneracja.
Nie, no bardziej forma zabawowa, nie? Troszkę rozbiegać nogi, teraz pójść do zimnej wody i myślę, że będzie ok.
There's something about your face, can't stop looking your way. Mm-mm. What do you do to me? You make it hard to breathe. Ooh. I'm tired of the people that talk about nothing, and I'm not wasting this moment. Even I know that letting you go would be crazy. Thinking no, I want you for myself. I don't need anybody else. When I leave this place, meet me in the dark where we can both hide. No one's gonna steal our time again. We don't have to say much, let our lips touch. I will stay with you until the end. Meet me in the dark.
Tak, masz? Dwa. Wojtek, zobacz, co się dzieje z kontrastem.
Kwestia wygląda tak, że zawsze widzimy to, jak to wygląda w ekranie y, telewizora, telefonu tego. Tu jest jedna lampa świecąca na panią Martę, tutaj druga. Tu jest karawka. Tu jest prowadząca, no i prowadząca zawsze ma gościa, w tym przypadku mnie, bo będę rozmawiał z panią Martą. No i pani Marto, yy, no i właśnie, do którego momentu się stresujesz, kiedy prowadzisz wywiad, zwłaszcza jeśli wiesz, że wchodzimy na live?
No do wejścia na antenę tak <laughs> naprawdę, bo po wejściu na antenę to już się trzeba skupić na robocie.
I już wtedy też jest druga osoba, do której można zagadać po prostu i też trochę rozładować tę uwagę, która do momentu wyjścia na antenę jest skupiona na tym stresiku jednak lekkim.
Bo my zawsze zakulisowo widzimy, że jesteś profesjonalistką, jeśli chodzi o rozładowanie tej, tego napięcia od tych naszych gości. Bo oni tu przychodzą, milion pytań mają, co będzie, jak będzie, kiedy będzie, jak kto pyta, jak to nie błądzi. A ty z takim stoickim spokojem zawsze mówisz, że będzie dobrze.
Tak, dlatego że ja mam taki charakter, że ym, staram się na zewnątrz nie pokazywać tego, jak się stresuję, y, ale jednak w środku trochę się stresuję, a też y, wiem, że goście, którzy do nas przychodzą, no w tym wypadku to są nasi zawodnicy czy trenerzy, y, oni rzadziej mieli styczność z kamerą i zapewne im ten spokój trochę bardziej pomoże.
A dzisiaj gotujemy y, pierwszy raz chyba, jeśli, jeśli nie mylę, nie powiem, że w historii klubu, bo tej historii jeszcze tak daleko nie pamiętam, żeby powiedzieć, że nigdy takiego live'a wejścia na żywo z obozu nie było, ale to też jest y, kolejny etap, na który my jako zespół powoli wchodzimy.
Dokładnie, bo nam też zależy na tym, żeby się rozwijać. Też chcemy Wam pokazywać, Wam kibicom pokazywać nowe aspekty ym, życia drużyny i stąd też dzisiaj wzmocnienie teamu medialnego i więcej ludzi, więcej sprzętu, a dzięki temu jest więcej możliwości i zdecydowaliśmy się właśnie na taką formę spotkania z zawodnikami. No nie możemy Was tutaj wszystkich zaprosić siłą rzeczy, dlatego przynajmniej zobaczymy się poprzez ten ekran i w ten sposób będziecie mieli szansę poznać naszych nowych zawodników trochę bliżej.
A jest to Twój kolejny obóz, jeśli chodzi o taką kwestię wyjazdowej pracy z Łódzkim Klubem Sportowym. No i zapytam o te wrażenia związane z takim wyjazdowym, wyjazdową pracą, bo to jest praca pewnie nie od do, tylko...
Tak, tak, no oczywiście to nie jest taka praca osiem godzin, że się przychodzi do biura i, i jest się ten określony czas i idzie się do domu, tylko no jesteśmy tutaj jednak dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery godziny na dobę w, z drużyną i poniekąd w pracy. Co ma swoje plusy, ma swoje minusy. Plus jest taki, że to jest taki bardzo wyjątkowy czas, bo ma się więcej styczności z drużyną. To jest też fajne, bo możemy się nieco bliżej poznać pod takim kątem, że później ta współpraca jest łatwiejsza, bo oswajamy zawodników z naszą obecnością, oni też się przyzwyczają do tego, że ta kamera ich śledzi, czasami im towarzyszy w niektórych momentach i wtedy w tych takich bardziej nawet stresujących momentach oni nie czują się podglądani w pewien sposób, tylko wiedzą, że my jesteśmy swoi, my jesteśmy razem z nimi, my pracujemy razem z nimi, więc to jest dużo plusów widzę tego wyjazdu i ja myślę, że to jest takie fajne.
czas. Ja go lubię.
I jeszcze tak dopytam o tą kwestię właśnie związaną z tymi całymi wejściami na żywo, jeśli chodzi też o, o nasze działania, bo tutaj też być może nie wszyscy jeszcze nasi kibice wiedzą, że ty miałaś już wcześniej, zanim pracowałaś w naszym ukochanym klubie, możliwość takiego wchodzenia na żywo i też być może z większą liczbą odbiorców.
Liczbę odbiorców trudno jest mi określić, natomiast tak, ja pracowałam wcześniej jako dziennikarka, te relacje live to była taka codzienna część mojej pracy, więc z tym stresikiem jestem nieco oswojona i tutaj doświadczenie w tej kwestii mam rzeczywiście. I to dość spore, bo przez długi czas w swoim życiu to robiłam. Dlatego tak, no nie jest to dla mnie nowość i tym swoim doświadczeniem staram się dzielić tutaj ze wszystkimi, z którymi czy rozmawiam, czy, czy no z wami, z moimi kolegami, tak, też, bo to dla wszystkich jest chyba pomocne, jak ktoś ma trochę więcej doświadczenia i może się nim podzielić z innymi.
Czyli zaraz będziemy mieli tę przyjemność ugotować dla naszych kibiców live z udziałem nowych zawodników. Miejmy nadzieję, że tutaj już nic nie zepsujemy.
Dokładnie, dokładnie tak. No i ja mam nadzieję tylko, że kibice będą aktywni i też sami wykażą zainteresowanie nowymi zawodnikami, bo oczywiście ja mam przygotowaną swoją pulę pytań, ale mam nadzieję, że też coś fajnego tutaj pojawi nam się od strony kibiców.
Także drodzy kibice, po pierwsze musicie lajkować materiały, które publikujemy na naszym kanale YouTube. Musicie subskrybować kanał Łódzkiego Klubu Sportowego, udostępniać te relacje, żeby szły jak e, najszerzej, jeśli chodzi o też o ich zasięgi. No i przede wszystkim kupujcie karnety na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty.
Chciałam taki. Jaka ładna parasolka.
Kurczę, wiesz co, właśnie muszę do kierownika zagadać, żeby była, wiesz, porządna parasolka w sklepie biało-czerwono-biała.
Ja myślę, że brakuje tego produktu.
No tak, ale no, stoję jak baba, no co mogę <laughs> powiedzieć?
Kierowniku, ale pogody to pan nie zamówił.
Pogoda była zamówiona, teraz jest czas na ciężką pracę w warunkach angielskich.
A, chyba że tak.
Szykujemy się na jutrzejszy sparring, więc trzeba być gotowy na każdą ewentualność.
Ma to sens, ma to sens.
Aj, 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 czemu to mi robi? Bramkę, bramkę, bramkę! Dobre. Dobre, Rudy.